Hmm, która opowieść o tobie jest ważna? Czy jak jesteś na scenie, to naprawdę tam jesteś? Dlaczego nikt nie wierzy w twoją pewność siebie? Szukamy odpowiedzi na takie pytania tam, gdzie nie spodziewałbyś się ich znaleźć. Nie bez powodu jesteśmy tutaj, w moim ulubionym miejscu na ziemi, bo storytelling to tak naprawdę stwarzanie świata. Kto ma opowieść, ten ma władzę. Nie ma potężniejszego narzędzia niż opowiadanie. Do tej pory uczyliśmy się reguł, a teraz właśnie będziemy je łamać. Będziemy szukać zupełnie gdzie indziej. Pytać, a nie wiedzieć. W nowej wersji opowieści nie ma gotowych recept. Będziemy mieszać koniec z początkiem, odwracać kota ogonem, szukać tego, co kłuje i tego, co łaskocze. Au. Au. <laughs> Obok tych opowieści, które będziecie tworzyć, nie da się przejść obojętnie. Gdzie w mózgu kryją się emocje? Jak nimi zarządzać? Co zrobić, żeby być jak frontman kapeli rockowej, kiedy wychodzisz przed publiczność, a tłum szaleje? Jak pracować głosem? A może publiczne wystąpienia są jak mecz bokserski i można się do niego przygotować tak, jak robią to sportowcy. Storytelling Masterclass to nie lekcje, ani nie warsztaty, to szereg doświadczeń i eksperymentów, którym poddam się, żeby odkryć najlepsze triki, najbardziej e, dogłębną wiedzę, najlepsze sposoby na to, żeby mówić tak, żeby świat chciał to usłyszeć.